Była to największa wojna w historii. Są na świecie państwa, które jej początek datują inaczej, jednak dla nas i dla większości globu wybuchła ona pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dziś wiemy już, kto padł pierwszą ofiarą konfliktu, który pochłonie ponad czterdzieści sześć milionów istnień. Najprawdopodobniej był to przypadkowy więzień jednego z obozów koncentracyjnych, ubrany w polski mundur wojskowy, zawieziony do Gliwic i tam zastrzelony przez funkcjonariusza niemieckiej tajnej policji. Jego ciało miało być dowodem rzekomego ataku wojsk polskich na niemiecką radiostację. Był to element ściśle tajnej operacji dywersyjnej niemieckich służb noszącej kryptonim Himmler, na cześć dowódcy Schutzstaffel Heinricha Himmlera. Incydent w Gliwicach przeszedł do historii, jednak wspomniana operacja, która rozpoczęła się w poprzednich dniach, zakładała cały szereg działań dywersyjnych przeprowadzonych na granicy polsko-niemieckiej. Innymi z prowadzonych wówczas przez S S akcji był między innymi incydent jabłonkowski, czy też prowokacja kluczowska, podczas której grupa funkcjonariuszy S S pod dowództwem S S Oberführera Otto Rascha otworzyła ogień w okolicach Leśniczówki, nieopodal miejscowości Byczyna na Śląsku. Takich pomniejszych incydentów było znacznie więcej. W ten właśnie, fingowany sposób Trzecia Rzesza zamierzała uzasadnić konflikt, który już po kilku godzinach wybuchł w Europie, by wkrótce stać się najstraszliwszą z wojen w historii ludzkości.
Danzig war und ist eine deutsche Stadt. Alle diese Gebiete verdanken war.
We interrupt this broadcast of Adolf Hitler's speech just momentarily to report a dispatch from Paris which says that Premier Daladier of France has now called the French Council of Ministers for an emergency meeting.
O godzinie czwartej czterdzieści pięć, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kilka godzin po incydencie gliwickim, niemieckie wojska przystąpiły do szturmu na całej długości granic z drugą Rzeczpospolitą. Pięć minut wcześniej, o godzinie czwartej czterdzieści, niemieckie siły powietrzne zbombardowały Wieluń, niszcząc miejscowość w niemalże siedemdziesięciu procentach. Stronie polskiej nie dostarczono formalnej deklaracji wojny, nie ogłoszono także mobilizacji. Pomimo że skoordynowane starcia rozpoczęły się w wielu miejscach praktycznie w tym samym momencie, to symbolem ataku stało się uderzenie na polską składnicę wojskową Westerplatte.
Natarcie rozpoczęły strzały z pancernika Schleswig-Holstein, który z pokojową wizytą przybył do portu Wolnego Miasta Gdańska zaledwie kilka dni wcześniej. Niemiecki atak o kryptonimie Fall Weiss zakładał zmasowane uderzenie dwóch zgrupowań, Grupy Armii Północ oraz Grupy Armii Południe. Wszystko to w ramach nowej strategii uderzenia, Blitzkriegu. Niemieckiemu dowództwu już od pierwszych dni planowania działań wojennych przyświecał cel uniknięcia błędów z pierwszej wojny światowej, zatrzymania się ofensywy i sprowadzenia jej do krwawych i czasochłonnych potyczek wojny okopowej. Naloty Luftwaffe na polskie obiekty i miasta odbywały się od pierwszych dni wojny. Ich zadanie nie miało jedynie taktycznego, militarnego znaczenia, ale także psychologiczne. Nie unikano bowiem ataków na cele stricte cywilne, jak chociażby nalot na dworzec kolejowy w Kole, gdzie zniszczono stojący przy peronie pociąg ewakuacyjny. Naloty na Warszawę rozpoczęły się pierwszego września i do końca trwania działań wojennych pozostawały straszną codziennością mieszkańców stolicy, nasilając się wraz z biegiem wojny. W dniu rozpoczęcia walk stosunek sił wojsk niemieckich do Polski wyglądał następująco. Polska dysponowała trzydziestoma dziewięcioma dywizjami piechoty, jedenastoma brygadami kawalerii, brygadą zmotoryzowaną, dwoma brygadami górskimi, trzynastoma brygadami jednostek obrony narodowej oraz trzema batalionami lekkich czołgów. Znakomita część wojska została zgrupowana w czterech armiach rozlokowanych na zachodniej granicy oraz siły rezerwowe w głębi terytorium. Jeżeli chodzi o tych czternaście brygad obrony narodowej, to zasługują one na osobny wątek. Siły polskie liczyły około miliona żołnierzy. Odpowiednio niemieckie wojska dysponowały łącznie sześćdziesięcioma czteroma dywizjami, ośmioma brygadami oraz trzema dywizjami słowackimi. Jednostki podzielono na dwie grupy armii: Północ, dowodzoną przez generała Fedora von Bocka oraz Południe, pod dowództwem generała Gerta von Rundstedta. Niemcy posiadali zdecydowaną przewagę w sile ludzkiej, w liczbie łącznie miliona osiemset tysięcy ludzi. Posiadali także kilkukrotną przewagę w ilości sprzętu, pojazdów, w tym, a może przede wszystkim czołgów, ale także artylerii oraz lotnictwa. pierwszego września wojska lądowe rozpoczęły serię starć na granicach Rzeczpospolitej. Pod koniec dnia nie zdobyto jeszcze żadnego z kluczowych miast, jednak Wehrmacht dotarł pod Częstochowę, Grudziądz oraz Bydgoszcz. Po kilkunastu godzinach walk padła placówka Poczty Polskiej w Gdańsku, której pozostali przy życiu obrońcy zostaną później rozstrzelani. Równolegle trwały walki o Westerplatte, lecz pomimo ciężkiego ostrzału z dział dwieście osiemdziesiąt milimetrów pociskami o wadze ponad trzystu kilogramów jeden, Niemcom nie udało się przełamać oporu i zająć obranych za cel placówek obronnych Prom i Fort. Choć tego dnia poważnie uszkodzonym zostało działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, którym kontrowano ataki karabinów maszynowych rozlokowanych po przeciwnej stronie kanału. Zadaniem czwartej Armii wchodzącej w skład Grupy Armii Północ było między innymi jak najszybsze połączenie się z jednostkami trzeciej Armii generała Kuchlera, tym samym odcinając Gdańsk oraz łącząc Prusy Wschodnie z resztą Rzeszy, co stało się już drugiego września.
Obrońcom udało się jedynie nieznacznie opóźnić postęp wroga, okupiony dużymi stratami własnymi, jak podczas bitwy pod Krojantami w dniu pierwszego września. Dowodzony wówczas przez pułkownika Mastalerza osiemnasty Pułk Ułanów uderzył na drugi batalion jednego z regimentów niemieckiej dwudziestej Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej, której jednostki wycofały się z rejonu Chojnic. W tym momencie możemy na moment zatrzymać się, bo to właśnie wówczas odbyła się niesławna szarża, która dała podstawę dla późniejszych prześmiewczych kłamstw o celowych atakach polskiej kawalerii na czołgi, które przez lata powielała komunistyczna propaganda. Pułkownik Mastalerz wydał bowiem niezwykle ryzykowny rozkaz zakładający między innymi atak w szyku konnym. Nie była to jednak w żadnym razie reguła, a sam atak wydawał się na tyle nieprawdopodobny, że otrzymujący go łącznik, niejaki porucznik Cydzik, myślał, że się przesłyszał. Pułkownik miał mu wówczas odpowiedzieć: nie pan mnie będzie uczył, młody człowieku, jak się wykonuje niewykonalne rozkazy. Zameldować generałowi, wykonam uderzenie w szyku konnym. Atak odbył się i zakończył wątpliwym sukcesem. Od szabli polskich ułanów zginęło lub zostało rannych dwudziestu żołnierzy wroga, po czym dowodzona osobiście przez pułkownika Mastalerza forpoczta została wprost ścięta celnym ogniem z wcześniej niedostrzeżonych niemieckich pojazdów opancerzonych. Zginęło lub zostało rannych siedemdziesięciu pięciu ułanów. Pułkownik Mastalerz padł jako jeden z pierwszych. trzeciego września wskutek niemieckiego ataku oraz braku odpowiedzi na brytyjskie ultimatum wzywające trzecią Rzeszę do wycofania swoich wojsk z terenów Rzeczpospolitej, Wielka Brytania oraz Francja znalazły się w stanie wojny z hitlerowskimi Niemcami. Państwa Beneluxu pozostały neutralne, co już wkrótce miało się dla nich okazać katastrofalną w skutkach decyzją. Sam akt wypowiedzenia wojny przez zachodnie mocarstwa wzbudził wśród polskiego społeczeństwa duży entuzjazm już w pierwszych godzinach po podaniu tej informacji do powszechnej wiadomości. Jednak na tym entuzjazm zasadniczo się skończył. Władze Rzeczpospolitej, a wkrótce spora część społeczeństwa zdała sobie szybko sprawę, że zachodni alianci nie są jednak skorzy do podjęcia jakichkolwiek zdecydowanych i szybkich ruchów, podczas gdy dla Polski czas był wówczas na wagę złota. Jednak opieszałość Francji i Wielkiej Brytanii nie była winą wyłącznie polityków. Ich działania w spory sposób odzwierciedlały wówczas nastroje panujące wśród społeczeństwa, doskonale pamiętającego tragedię pierwszej wojny światowej. Z kolei Stany Zjednoczone, ustami swojego prezydenta, zadeklarowały neutralność, pomimo że już trzeciego września okręt podwodny U trzydzieści pod dowództwem Juliusa Lempa storpedował brytyjski liniowiec pasażerski Athenia. Na pokładzie znajdowało się dwudziestu ośmiu obywateli Stanów Zjednoczonych. Po załamaniu się oporu Armii Pomorze, która zmuszona została do krwawej obrony w Borach Tucholskich, trzeciego września, w obliczu możliwości jej całkowitej zagłady, generał Władysław Bortnowski wydał rozkaz odwrotu. Ewakuacja nie odbyła się bez problemów. Wycofujące się jednostki polskie były atakowane przez siły niemieckiej partyzantki, szczególnie w Bydgoszczy. Wydarzenia te przeszły później do historii jako Bydgoska Krwawa Niedziela.
Ostatecznie wojsko polskie ewakuowało się na południe do piątego września, pozostawiając za sobą część otoczonych już jednostek, które poddawały się w następnych dniach lub jeszcze przez kilka dni kontynuowały walkę za liniami wroga. W następnych dniach Niemcom udało się zająć kluczową magistralę kolejową Chojnice-Tczew, a już siódmego września, pomimo beznadziejnych szans na powodzenie, po bohaterskiej obronie skapitulowało Westerplatte. piątego września w siedzibie sztabu Luftwaffe podczas spotkania ministra propagandy i oświecenia narodowego Rzeszy Józefa Goebbelsa z marszałkiem Hermannem Göringiem, ten drugi oznajmił, że w kampanii polskiej nastąpi niebawem strategiczne przesilenie. Tezy Göringa dotyczące sytuacji strategicznej Niemiec w trakcie wojny w swej sporej mierze, delikatnie rzecz biorąc, nieszczególnie się sprawdzały, niemniej w tym przypadku istotnie Göring miał rację. Znajdujące się na obszarze Prus Książęcych wojska trzeciej Armii Wehrmachtu, dowodzone przez generała Küchlera, wyprowadziły atak na Mławę, który rozpoczął się także już pierwszego września. Miasta broniła część jednostek wchodzących w skład polskiej Armii Modlin. Pomimo ponawianych ataków oraz użycia czołgów, atakującym nie udało się poczynić znaczących postępów. Kolejnego dnia, pomimo kilku istotnych sukcesów, wciąż nie osiągnięto oczekiwanego przełamania. Natomiast trzeciego września, po nocnym, taktycznym przegrupowaniu się jednostek niemieckich, przystąpiono do kolejnego natarcia, próbując oskrzydlić obrońców od wschodu. Polacy bezskutecznie próbowali wyprowadzić kontrnatarcie na niemieckie jednostki. Gdy manewr oskrzydlenia jednostek polskich późnym wieczorem osiągnął swój moment kulminacyjny, mianowicie pod miasto dojechały niemieckie wozy pancerne, obrona polska kompletnie się załamała. Obrońcy rozpoczęli w większości nieskoordynowany odwrót w kierunku Modlina, będąc nieprzerwanie ściganymi przez podążających za nimi Niemców. Ponadto następnego dnia Luftwaffe dokonało zmasowanego nalotu na wycofujących się, tym bardziej ich dezorganizując. Tak zdecydowany sukces trzeciej Armii pod Mławą otworzył jej drogę do oskrzydlenia Warszawy, a jednocześnie przyczynił się w sporym stopniu do załamania się polskiego planu obrony. Niemiecka grupa Armii Południe dysponowała większymi od północy siłami. W skład formacji dowodzonej przez generała von Rundstedta znajdowały się armie ósma, dziesiąta oraz czternasta. Natomiast na południowej, polsko-słowackiej granicy grupowały się jeszcze jednostki nowego niemieckiego sojusznika satelitarnego. Ósma Armia szybko i zgodnie z planem dotarła do Warty i kontynuowała natarcie w kierunku północno-wschodnim. szóstego września pierwsze jednostki dotarły do Łodzi, rozpoczynając dwudniowe natarcie. Po dwóch dniach walk miasto zostało zajęte. Dziesiąta Armia przekroczyła Wartę na jej południowym odcinku i ruszyła w kierunku Radomska, by następnie kontynuować natarcie na Warszawę od południa. Pierwszego dnia wojny Polakom na tym obszarze działań udało się jednak odnieść znaczące zwycięstwo, opóźniając tym samym przemarsz wojsk nieprzyjaciela. W bitwie pod Mokrą, dowodzona przez generała Juliana Filipowicza Wołyńska Brygada Kawalerii, wsparta siłą pociągu pancernego Śmiały, odparła ataki czwartej Dywizji Pancernej generała Georga Hansa Reinharda.
Pomimo znakomitego dowództwa generała Filipowicza oraz błędów poczynionych przez generała Reinhardta, Polacy nie byli w stanie osiągnąć zwycięstwa operacyjnego, a niemieckie jednostki wchodzące w skład dziesiątej Armii dokonały napraw oraz reorganizacji, by zaraz kontynuować natarcie. piątego września zdecydowanie wygrywając natarcie na Piotrków Trybunalski, a następnego dnia rozbijając polską obronę pod Tomaszowem Mazowieckim. W drugim ze wspomnianych starć, w nocy z szóstego na siódmego września, doszło do drugiej pod względem skali, zaraz po bydgoskiej Krwawej Niedzieli, niemieckiej akcji dywersyjnej za liniami wroga. Tymczasem czternasta Armia wyprowadziła główne natarcie w kierunku Krakowa, przełamując linię obrony na linii Katowice, granica południe. szóstego września wojska niemieckie, nie napotykając szczególnego oporu, wkroczyły na Wawel. Szczęśliwie, bez strat w bezcennej zabudowie królewskiego miasta. Natarcie na froncie południowym przebiegało lepiej niż zakładało niemieckie dowództwo. Po przełamaniu się jednostek Wehrmachtu przez polskie linie obrony, armie Rzeczpospolitej Łódź oraz Kraków rozpoczęły odwrót w głąb kraju. Pomimo że polsko-słowackie potyczki miały miejsce już na kilka dni przed oficjalnym wybuchem wojny, to formalne natarcie zza zachodniej granicy rozpoczęło się wraz z natarciem wojsk niemieckich, około godziny piątej pierwszego września. Wojska dowodzone przez generała Ferdynanda Katlosa, dodatkowo wsparte siłami powietrznymi, rozpoczęły natarcie w kierunku Nowego Targu, Gorlic oraz Krynicy. Pomimo że słowacki atak zajął ponad dwa tygodnie, a polska armia Karpaty stawiała zacięty opór, to jednak nie miało już większego wpływu na dalszy przebieg kampanii. W tym czasie w walki na linii frontu zaangażowano już znakomitą część polskich jednostek rezerwowych. Samodzielna grupa operacyjna Narew wiązała część niemieckiej trzeciej Armii na północny wschód od przegrupowującego się do obrony Modlina. Niektóre inne polskie jednostki rezerwowe były eliminowane jeszcze przed ich dyslokacją w rejonie walk. Były niszczone przez niemieckie naloty lub niekiedy aż zaskakująco dla strony polskiej wysuniętą awangardę jednostek niemieckich. ósmego września siły obrony stolicy chwilowo odparły pierwsze niemieckie natarcie w kierunku przedmieść miasta. dziewiątego września Oberkommando des Heeres, O K H, czyli niemieckie naczelne dowództwo wojsk lądowych, dokonało rewizji planu ofensywy i jego aktualizacji. Zdecydowano, by obydwie grupy armii przecięły Wisłę i okrążyły pozostałe jednostki polskie, spotykając się na wschód od rzeki. W ten sposób polskie jednostki pozostałyby odcięte po jej zachodnim brzegu. Na ten moment szacowano, że jedynie dziesięć dywizji Wojska Polskiego pozostawało wówczas jeszcze w pełni operacyjnymi. Jednak już wówczas wśród najwyższych dygnitarzy Rzeszy zaczęły narastać coraz większe obawy o swojego nowego, sowieckiego sojusznika, który wyraźnie ociągał się z realizacją sojuszniczych obietnic i wciąż nie przekroczył granic Polski.
Tego samego dnia rozpoczęła się także największa bitwa kampanii wrześniowej. Niemieckie dowództwo w pośpiechu za armiami Prusy, Lublin, Karpaty i Kraków, odchodzącymi w kierunku południowo-wschodniego, tak zwanego korytarza rumuńskiego, zlekceważyło pozostającą wciąż najdalej na zachód armię Poznań. Jej dowódca, generał Kutrzeba, dotychczas bezskutecznie domagał się zgody na wyprowadzenie skutecznego ataku, by wreszcie otrzymać zgodę naczelnego wodza Rydza Śmigłego. Jego wątpliwie świetlana, szczególnie w okresie trwania kampanii wrześniowej sylwetka, zasługuje na dodatkowy wątek. Wspominając największą bitwę kampanii wrześniowej, mowa o bitwie nad Bzurą. Nocą z dziewiątego na dziesiątego września armie Pomorze oraz Poznań dokonały niespodziewanego przez stronę niemiecką natarcia z nad Bzury, atakując północne skrzydło niemieckiej ósmej armii generała Blaskowitza. Przez pierwsze trzy dni ataku wojskom polskim udało się dostać do linii Ozorków-Stryków, zajmując kilka miejscowości na południe od Bzury. Niemcy ponieśli ciężkie straty, a już w następnych dniach zaangażowali w walkę niemal całość ósmej Armii oraz sporą część jednostek dziesiątej Armii generała von Reichenau. jedenastego września grupa operacyjna generała Bauchucia zdobyła Łowicz. Natomiast z dwunastego na trzynastego września część wojsk polskich została przerzucona już na lewy brzeg Bzury, choć nie udało się przedostać wszystkim brygadom. Na tym etapie bitwy manewrującym jednostkom polskim zaczęło powoli brakować zaopatrzenia, co zauważalnie zmniejszyło tempo ich działań. dwunastego września, między innymi w wyniku konieczności rewizji planów niemieckiego natarcia przez rozpoczynającą się polską ofensywę nad Bzurą, w miejscowości Jełowa na dzisiejszym Opolu doszło do konferencji na najwyższym szczeblu niemieckiego dowództwa. Wzięli w niej udział kanclerz Rzeszy Adolf Hitler, minister spraw zagranicznych Joachim von Ribbentrop, szef naczelnego dowództwa Wehrmachtu generał Wilhelm Keitel, szef niemieckiego wywiadu admirał Wilhelm Canaris oraz pułkownik Erwin Lahousen, kierownik drugiego Wydziału Abwehry zajmującego się sabotażem i dywersją. Spotkanie odbyło się w stojącym na stacji kolejowej pociągu Führera Amerika. W jego trakcie zapadły pierwsze formalne decyzje dotyczące podbitych ziem polskich oraz przyszłości Ukrainy. Omówiono ewentualne dalsze kroki, jakie miały zostać podjęte w związku z opieraniem się wojsk sowieckich przed przystąpieniem do wojny, a także potwierdzono decyzje o mających nadejść zmasowanych bombardowaniach Warszawy. trzynastego września bitwa pod Bzurą trwała dalej. Decyzją generała Kutrzeby rozpoczęto atak w kierunku Skierniewic. Do natarcia ruszała Armia Pomorze generała Władysława Bortnowskiego, a w tym samym czasie niezorganizowane siły Armii Poznań zmierzały do przegrupowania się nad Dolną Bzurą oraz w okolicy Sochaczewa, gdzie trafiła grupa operacyjna generała Knoll-Kownackiego.
Rozpoczęła się wówczas bitwa o Sochaczew, która potrwa kolejnych dwie i pół doby. W jej efekcie broniący miasta drugi batalion osiemnastego Pułku Piechoty stracił niemal osiemdziesiąt procent stanu osobowego oraz część swoich dowódców. czternastego i piętnastego września przyniosły stronie polskiej kilka nieznacznych sukcesów, między innymi zagrożenie niemieckim pozycjom w Łowiczu przez generała Bołtucia i jego grupę operacyjną. Jednak natarcie prowadzone przez dwudziestą szóstą Dywizję Piechoty w wyniku beznadziejnych i niezrozumiałych rozkazów generała Bortnowskiego, prawdopodobnie przechodzącego wówczas załamanie psychiczne, zakończyło się całkowitą tragedią i nieskoordynowanym odwrotem. Polacy ponieśli znaczne, lecz co gorsza niepotrzebne straty w ludziach oraz sprzęcie, który na tym etapie bitwy był na wagę złota. szesnastego września dowodzący polskimi oddziałami, w szczególności generał Kutrzeba w porozumieniu z marszałkiem Rydzem Śmigłym, podjęli decyzję o próbie przerwania okrążenia w celu przebicia się do Warszawy. Stało się to w obliczu natarcia niemieckiego dziewiętnastego Korpusu Pancernego, który uderzając na południe zamknął w okolicy Chełma pierścień okrążenia wokół pozostałości polskiej armii w tym rejonie. W tym momencie niemieckie dowództwo zakończyło powodzeniem plan okrążenia sił polskich znajdujących się pomiędzy Wisłą a Bugiem w Kotle. Równolegle niemieckie jednostki, których forpoczta dotarła pod Lwów już kilka dni temu, miały za zadanie uniemożliwić wycofanie się pozostałych sił polskich, którym udało się uniknąć okrążenia. Istotą tej decyzji była próba niedoprowadzenia do zreorganizowania się w rejonie polsko-rumuńskiej granicy pozostałych jednostek obrońców, a także odcięcia zgrupowań pozostających wciąż w głębi kraju od dostaw zaopatrzenia płynących przez ziemię sojuszniczego sąsiada. Polskie natarcie nad Bzurą w swej zorganizowanej części skończyło się. Pod naporem niemieckiego kontrataku polskie dywizje i pułki kompletnie się rozpadały. Ich rozbite i zdezorganizowane fragmenty uciekały, forsując rzekę każdym możliwym sposobem. Armia Pomorze generała Bortnowskiego została doszczętnie zniszczona, a jej dowódca wzięty do niewoli dwudziestego pierwszego września podczas polskiego ataku prowadzonego w okolicach Sochaczewa, które skończyło się niemieckim kontrnatarciem oraz nalotami na polskie pozycje. Ostatecznie do niewoli dostało się około stu tysięcy żołnierzy, podczas gdy z kotła wydostało się około pięćdziesięciu tysięcy. Udało się to między innymi sztabowi generała Kutrzeby oraz Knola Kownackiego, którzy wraz z grupą ocalałych jednostek dostali się po dwóch dniach walk w okolice Modlina i Warszawy. Do niepowodzenia bitwy przyczyniły się między innymi kończące się w dramatycznym tempie zapasy, jednak przede wszystkim był to wynik złych i zbyt późnych decyzji podejmowanych przez naczelnego dowódcę w przededniach operacji. Rydz Śmigły nie zbudował także właściwego systemu dowodzenia na czas jej trwania, przez co wojsko polskie było słabo skoordynowane, pozbawione kontaktu pomiędzy armiami Pomorze, Poznań, Łódź oraz obroną Warszawy.
Klęska ofensywy nad Bzurą przypieczętowała decyzję polskich dygnitarzy o ucieczce z kraju drogą przez Rumunię. Jednak ostateczny cios nadszedł siedemnastego września. Tego dnia wschodnią granicę Polski przekroczyły, bez wypowiedzenia wojny, wojska sowieckie. Było to przykre apogeum, a właściwie pokłosie nieskutecznej i naiwnej polityki międzynarodowej prowadzonej przez władze drugiej Rzeczpospolitej, jak również ostateczny gwóźdź do trumny dla polskich planów obronnych.
Wspomnienie dawnych pięknych dni. Bez ciebie jestem taki sam, tak smutno mi.
O ostatnich potyczkach kampanii wrześniowej, podziale ziem polskich pomiędzy dwóch najeźdźców, a także tego, co działo się za kulisami władzy w trakcie trwania pierwszych miesięcy drugiej wojny światowej, opowiem Wam już w najbliższym odcinku, do którego oglądania serdecznie zapraszam.